Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z Hodowli Królików na moim kanale. Zapraszam. W dzisiejszym filmiku chciałbym poruszyć kwestię temperatury, która na ten moment panuje w całej Polsce. Dotyka ona nas, jak i również nasze zwierzęta. Jak możecie zauważyć, leżą, odpoczywają, nie marnują sił. Jest im po prostu gorąco. Ja tutaj do klatek ponakładałem jak najmniej słomy się dało, jak ostatnio sprzątałem, żeby miały po prostu gołe deski, żeby ta słoma ich tak nie grzała, bo wiecie, to wszystko również na tę temperaturę wpływa. Lecz jak widzicie i wielokrotnie to wspominałem, hodowla jest umiejscowiona pod drzewami, które dają cień, który znacznie obniża temperaturę. Przed chwilą jak patrzyłem tutaj na termometrze miałem 30 stopni, a na termometrze w słońcu zamocowanym obok domu było prawie 40, także różnica jest, jak widzicie, znacząca, dość wyraźna. No ale i tak to nie wszystko, co mogliśmy po prostu zrobić. Trzeba przede wszystkim królikom zapewnić dostęp cały czas do wody. Najlepiej, aby była ona chłodna, świeża, codziennie dawana. Również trzeba pamiętać, aby w komorach było jak najmniej królików. I akurat tego punktu ja się nie przytrzymałem. Tutaj w tych dwóch komorach mieliśmy dwa mioty młodych. Tutaj było 8 sztuk, tu było 9. No niestety tutaj padło 3 sztuki, zostało nam 5. Lecz teraz jak widzicie są 3, bo kolejne dwa odłożyłem do innej komory, żeby ich było mniej.
Tutaj w tej komorze mamy 4 sztuki. Jeden króliczek się schował tam gdzieś na sianku. Ale nam padło z tej komory również 3 sztuki młodych i 3 sztuki siedzą w osobnej klatce. Wiecie, było ich więcej, miały duszno w środku. Był też utrudniony dostęp do pokarmu, bo jak to jest w większym statku, odpychają siebie nawzajem. Także pamiętajcie, aby również tych królików w komorach było mniej, ponieważ to też jest dość istotna kwestia. Jak widzicie tutaj, co one robią, wchodzą do tego karmidła, stają jeden na drugim. Ale całe szczęście, aż tak źle z tym pokarmem nie jest bardzo później do niego narobione. Także nawet trzymają się zasad savoir-vivre, że tak to ujmę. Woda jest nalana. Króliki dostały również pokarm, lecz nie mogą one dostać zielonki. No i właśnie zaraz wam pokażę dlaczego. Słoneczko praży cały czas. Ostatnio temperatura jest dość wysoka. Również wam nagram i teraz pokażę, jak wyglądają buraki w polu. Nawet królikom nie da się urwać liści, co ostatnio uczyniłem, a teraz raczej nie bardzo. One po prostu uwiędły. Skoszona trawa po prostu wysycha. Ta skoszona kosiarką, a ta skoszona na polu kosą na zielonkę nie odrasta. Nie ma wody, słońce cały czas grzeje i tak powoli ona stoi w miejscu, niby rośnie, nie rośnie. Także jest dość ciężko, a wiecie, zielonka również w diecie królika mogłaby się znaleźć, a teraz one dostają u mnie tylko sianko, owies, wodę, no i głównie tylko to, czasami jakiś dodatek do tego. A jakby dostał jeszcze co jakiś czas coś zielonego do zjedzenia, to zawsze by było inaczej. Lecz również też trzeba uważać, żeby to zielone nam się nie zagrzało, bo króliki później mogą dostać biegunki, wzdęcia, no i po prostu również od tego paść. Tutaj sobie odłożyłem jeszcze 3 młode z tych, które wam przed chwilą pokazywałem. Była wolna klatka, także siedzą sobie teraz tutaj. No i co? Myślę, że istotniejsze kwestie, które chciałem przekazać, zostały zawarte w tym, co mówiłem, lecz jeszcze jak mi się coś przypomni, to zaraz wam dodam. Więc pamiętajcie to, co wam dzisiaj powiedziałem, weźcie to do serca, aby zadbać trochę w tym czasie o nasze zwierzęta, w tym dość trudnym czasie.
Dużo dla nich zrobić nie możemy, ale chociaż możemy tę temperaturę zmniejszać, tak jak mówię, umieszczając klatki w zacienionych miejscach, osłoniętych od słońca, umieszczając w komorach mniejszą ilość sztuk, żeby nie popełnić mojego błędu, do którego się przyznaję wam, mówię tu i teraz jak jest. Także pamiętajcie, również ta woda, aby cały czas była w poidłach, najlepiej aby była wymieniana. Ja staram się tak robić, no ale nie zawsze się udaje. W większości przypadków tylko dolewam, ale jakbyście mogli, to wymieniajcie. Jak króliki nie dopiły, to wylejcie starą i nalejcie świeżej. Zielonka również by była dobrym rozwiązaniem w tym czasie. W małych ilościach oczywiście, takie małe garstki co 3 dni. Lecz tak jak widzieliście, trawa nie chce rosnąć, po prostu słońce ją upaliło, a liście z buraków, jak widzieliście, więdną. Mam nadzieję, że jakiś deszcz w końcu przyjdzie, bo nici będą z plonów buraczanych moich. No w tym roku u mnie. Dużo ich nie mam i jeszcze zbiory będą o wiele mniejsze. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Ja Wam z tego miejsca dziękuję za oglądnięcie. Życzę powodzenia w hodowlach. Trzymajcie się. Oczywiście wakacje nadal trwają, uważajcie na siebie. Spędźcie je jak najowocniej. No i co? Dziękuję i do zobaczenia. Cześć!